Witam, witam kochani, Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam każdego Ciebie bardzo serdecznie, witam nowych subskrybentów na kanale, miło, że jesteście. Cieszę się niezmiernie, witam Was. Mamy dzisiaj pełnię, kochani, pełnię w Baranie, 17 październik 2024. Uwaga na nerwowości, raczej ze spokojem, łapmy tą równowagę, ale pamiętajmy o intencjach w czasie dokonanych, po dokonanym wysyłamy z wdzięcznością, żeby się zrealizowały, kochani, aby się zrealizowały te nasze intencje. No dobrze, przechodzimy do energii runy dnia. Zobaczymy sobie, jaka energia dziś będzie nam towarzyszyć. Niech ten przekaz będzie dla nas zrozumiały, niech przepełnia mnie miłość, niech on będzie bez szkody dla każdego Ciebie. Niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. Kochani, przekaz dla trzech grup, co ta pełnia w Baranie przyniesie, jest na kanale, na zakładce playlista i tam jest zakładka przekazy na pełnię, na nów i tam będzie przekaz na tą pełnię. Także zapraszam do odsłuchania. Tam też pojawiło się czytanie finanse do końca miesiąca. Odsłuchaj sobie, jeżeli Cię to interesuje. I patrzymy. Patrzymy. No i kochani, za dużo nie zobaczymy. Energia Wyrt. Wyrt mówi, może się wydarzyć wszystko. Tak naprawdę może się wydarzyć wszystko i ważne jest, żeby otworzyć się na to, co przyjdzie.
bo jest to runa siły wyższej. Tutaj tak naprawdę runa karmy. Runy ukryły nam dzisiaj przesłanie, ale energia mówi o jakiejś głębokiej przemianie. Mówi o dniu, w którym może nas czekać wielka zmiana. To, co przyjdzie, to jest nieuchronne, aczkolwiek nie nagłe. I należałoby się temu poddać, bo to otworzy przed nami, przed Tobą wszelkie możliwości. To jest taki, energia mówi, życiowy moment. I tak na dobrą sprawę, jeżeli się pokazała, to tutaj runy chciały, żeby, jeżeli ta zmiana przyjdzie, to żeby tą zmianę przyjąć. Wyrd pokazuje to, co nieuchronne. Co nieuchronne nastąpi i czego w żaden sposób nie można uniknąć. Tutaj też Wyrd mówi, przejmij odpowiedzialność, całkowitą odpowiedzialność za swoje przeszłe, obecne czyny, za swoje myśli, za swoje słowa. Tutaj trzeba puścić, kochani, dzisiaj niech się dzieje wola Boża. Należy spokojnie poddać się losowi, bo tak naprawdę w żaden sposób nie uda nam się wpłynąć na to, co przyjdzie, a więc zaakceptujmy to swoje przeznaczenie i przejdźmy przez tą bramę, przez te drzwi, za którymi czeka nas nowa rzeczywistość. Wyrd też, kochani, ostrzega przed złą radą, przed naiwnością, więc nie dajmy się komuś zmanipulować, nie dajmy się komuś wykorzystać. Na to należałoby zwrócić uwagę, może ktoś będzie chciał na coś nas naciągnąć, coś nam tutaj sprzedać w dobrej cenie. Patrzymy sobie spod spodu, a więc energie pokazują, że tutaj przychodzi coś od losu, dar, że zachować należy cierpliwość, obie energie o tym mówią.
Tak. Trzeba będzie być może się napracować, wziąć odpowiedzialność, dwa razy się zastanowić, zanim się coś zrobi, zanim się coś powie. Ale trzeba podjąć działania, ruszyć, wyjść z smutku, z żalu, z marazmu, z żałoby, nie być w głowie, nie myśleć za dużo. Jeżeli jest jakaś sytuacja, poszukać nowych rozwiązań. Ale w tym wszystkim podjąć działania, oczywiście, ale w tym wszystkim potrzebna jest cierpliwość. Jakiś cykl może dobiegać końca, bo jest tu jera na końcu. Może coś się tutaj domykać. Wyrt. A więc może wydarzyć się naprawdę wszystko dzisiaj, kochani. Związek bratnich dusz. Właśnie czeka na ciebie nowy romans, który ma podłoże duchowe. Dla niektórych taka informacja, kochani. Przed podjęciem decyzji zadaj sobie pytania, które rozwiązanie bardziej zbliża mnie do mojego boskiego przeznaczenia, co mnie od niego oddala. Warto się zastanowić. Intuicja. Słuchaj swojej wewnętrznej mądrości, a więc tutaj największym doradcą będzie twój wewnętrzny głos. Dzisiaj, więc warto się skupić, zastanowić, przemyśleć, tak jak tu podpowiadają energie, co dalej, jak.
Duchowa ścieżka Turkus. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania Cię do dokonania niezbędnych zmian życiowych. A więc tutaj idziemy w kierunku zmian. Nie bójmy się, kochani, zmian, bo one rozwijają. Mamy szansę doświadczać nowych rzeczy. Wychodźmy z stagnacji, marazmu. Pokonujmy swoje lęki i słabości i ruszajmy do przodu. Słowa mocy na dziś. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. I kochani, ta intuicja będzie mocno prowadziła, ale też potrzebny jest ten wyciszony umysł. Równowaga, balans, uziemienie, żeby móc usłyszeć wskazówki i móc korzystać z tej intuicji. Wszystkiego dobrego, kochani. Pięknego, szczęśliwego dnia. MiMeRuna.